Pokażę dzisiaj, jak przy użyciu V C D S a można sobie dokodować czasy okrążeń. Jest to Audi A cztery osiem W, rok dwa tysiące siedemnasty. A więc włączamy zapłon, uruchamiamy V C D S a, wybieramy grupę siedemnastą, czyli zegary, następnie grupę zero siedem, czyli kodowanie. Otwieramy pomocnika kodowania. Jeżeli ktoś ma lepszą wersję V C D S a, pokażą mu się tutaj przy bitach, automatycznie pokaże mu się opis, co można włączać, co można wyłączać. Wybieramy byte. Teraz jest, jest to jest byte zerowy zaznaczony. Wybieramy byte pierwszy. W tej rubryce jest pokazane, który byte wybraliśmy. Zaznaczamy parafką bit numer trzy. Następnie opuszczamy pomocnika kodowania. Wciska-, wciskamy wykonaj. Kod został przyjęty. Wciskamy OK i opuszczamy zegary. W tym momencie na zegarach po wciśnięciu przycisku na kierownicy w lewo pokaże nam się dodatkowa funkcja jak komputer. Mamy tutaj czasy okrążeń. Możemy teraz startować, zatrzymywać lub pod spodem statystyka. Ponieważ zostało to dopiero dokodowane, żadnej statystyki nie ma. Życzę powodzenia. Dziękuję.